Cześć wszystkim! W dzisiejszym odcinku będzie recenzja Troom Troom. Może znacie, może nie, ale to będzie dziwny odcinek, więc zapraszam! Nie wiem, zapowiada się jakoś dziwnie.
Chce się coś zjeść na lekcji? Ugryź kawałek gumki, zjedz jagody z broszki lub wydmuchaj balony ze słodkiej taśmy klejącej.
Ugryź kawałek gumki. Guma balonowa z taśmy? Mm.
Czy nie wróciła z wakacji? Nawet nowa nauczycielka nie jest w stanie wyleczyć nas ze starych nawyków.
Okej. Kamerzysto, nie. Zostaw. Kamerzysto, no! Dobra, nieważne. Nieważne. Kamerzysta po prostu mnie dręczy, dlatego się zaśmiałam, ale to na razie jest bardzo złe. Kamerzysto, nie da się normalnie oglądać. Ach, tak. No dobra, no to idziemy dalej z tym filmem.
Uchwyt na taśmę samoprzylepną malujemy farbą akrylową. Zakładamy na uchwyt kółko z papierowego paska. Nawijamy na niego gumę do żucia Hubba Bubba. Zbieramy części uchwytu i wyciągamy koniec gumy do żucia.
Okej.
Moja guma jest bezpiecznie schowana. Zamiast taśmy Hubba Bubba. Pannę Elizabeth nie oszukasz.
To oglądamy dalej.
I to mi się podoba. Chyba zostawię sobie. Ona ma taśmę, odrywa kawałek i wkłada do ust. Nowa nauczycielka nie ma nic przeciwko temu, żeby nadmuchać duży balon na lekcji.
Okej.
Cindy wymazuje ołówek zwykłą gumkę. Jakie to nudne. Proszę, weź moją słodką gumkę Mamba. Cztery cukierki do żucia sklejamy klejem żelatynowym.
Prawie się udusiłam.
Zawijamy blok w kartonową taśmę z nazwą gumki. Mocujemy klejem na gorąco. Cindy nie rozumie, co jest specjalnego w
Przepraszam, przestałam na chwilę nagrywać, bo, y, bo się zaktusiłam kolą od śmiechu o tej Kuby łuby. E, kamerzysta, to moja kola, zostaw. No to przechodzimy dalej do oglądania.
żucia. Panna Elizabeth pilnie potrzebuje gumy.
Czy to mamba, czy guma do życia już?
Gdzie ona jest?
Bo nie wiem.
Musi prosić o gumę dziewczyn. Przypadkowo bierze gumę do żucia. Och! Teraz wyjdzie na jaw nasz sekret. Nauczycielka sama lubi mamby. Z przyjemnością zjada wszystkie cukierki. Marchewka pilnie potrzebuje noża. Cindy nie ma odpowiedniego ostrza.
Noża czy nożyczki?
Może panna Elizabeth ma nóż.
Cicho.
Cukierki do żucia rozwałkujemy i przycinamy pod kątem. Odcinamy nadmiar na szerokości ostrza noża do korespondencji.
Nie.
Przekłuwamy okrągły otwór na dole. Rozbieramy nóż do korespondencji. Wkładamy zamiast ostrza cukierek.
W której szkole macie takie rzeczy jak ten nóż?
Wkładamy go w obudowę.
Takie? Może w niektórych są takie.
Nasza nowa nauczycielka ma nie tylko dobry wzrok, ale także ostry nóż. Ona łaskawie ofiarowuje nam tęczowe ostrze.
Mm. Mhm.
Wyciągam nóż. Wygląda jak papeteria dla jednorożca. Nóż podejrzanie się wygina i pachnie cukierkami. Podobno z noża nie wolno jeść, ale ostrze tego noża jest bardzo kuszące. Panna Elizabeth też potrafi zrobić kawał nowym uczniom.
Panna Elizabeth. Co to za kawał?
Laleczka przyniosła jedzenie do szkoły prosto na sobie, zrobiła słodką broszkę.
Nie ma sensu.
Nie przejmuj się, nowa nauczycielka nie będzie miała nic przeciwko. Masę cukrową wałkujemy w kształcie koła. Za pomocą kleju na gorąco mocujemy zapięcie na pasku filcu.
Mm.
Obcinamy brzegi za pomocą przedmiotu okrągłego kształtu. Smarujemy masę cukrową klejem spożywczym. Mocujemy do broszki małe cukierki w różnych kształtach i kolorach. Laleczka boi się, że nowa nauczycielka odbierze jej ozdobę. Panna Elizabeth sama uwielbia żelki.
Laleczka! Mm.
Niestety jej paczka jest pusta. Widzi uroczą broszkę na uczennicy. Świetnie! Marchewka zapewnia przyjaciółkę, że nie ma się niczym stresować.
Okej, czyli to jest marchewka, a to jest laleczka.
Nowa nauczycielka jest bardzo lojalna wobec słodyczy na lekcji. Ona nie strofuje laleczki za broszkę, wręcz przeciwnie. Prosi podzielić się z nią. Potraktuj to jako nauczycielski podatek na słodycz w szkole.
Tak, pani nauczycielu, nie kamerzysta?
Teraz możesz spokojnie jeść słodycze.
Mm.
Widzisz? Mówiłem ci. Ona jest spoko. Laleczka uwielbia pączki. Szkoda, że tego pączka na długopisie nie wolno jeść. Z naszą nową nauczycielką wszystko jest możliwe. Kiedy laleczka prosił o zgodę na wejście, pani Elizabeth przygotowuje słodki prank na uczennicy. Suche galaretki rozpuszczamy w wodzie i mieszamy.
<laughs> Dobra, jeżeli chcecie drugą część, to piszcie w komentarzach, zostawcie łapki w górę. Kamerzysto, przestań szurać tą butelką coli. Mm. No i widzimy się w następnym odcinku. Pa! A, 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 zapomniałam jeszcze jednej rzeczy. Oceniam Troom Trooma, że jest bardzo dziwne. Tak, więc pa!